Musi powiedzieć po prostu, że tam, że i, i niczego już nie musi czekać, może iść do domu, nie?
Jesteśmy na Uniwersytecie Wołgogradzkim. Uniwersytet jest wielki, rozległy i no taki, taki powiedziałbym przytłaczający.
Szeroki jak Wołga, <laughs> wielki jak Rosja.
Szeroki jak Wołga, wielki jak Rosja. Jest, um, <clears throat> jest, ma swój urok. Spotkaliśmy się już z panem przedstawicielem Biura Programów Międzynarodowych i z dyrektorem <clears throat> katedry, tak?
Instytutu, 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 wydziału, wydziału teraz instytutu, no.
Instytutu, Instytutu, dyrektorem, to tak ktoś w randze dziekana. Zadziwiająca rzecz, że oni wszyscy są bardzo młodzi. Ten pan, jeden i drugi, którzy nas przyjmowali, co mieli około trzydziestu lat.
Nie więcej.
Nie? No chyba, że jakoś inaczej się starzeją, natomiast no to wiesz, tak?
No tak. No, myślę, że ten mógł mieć gdzieś do trzydziestu pięciu dyrektor, nie?
Prawda? No generalnie no to, to ludzie w stosunkowo wysokiej randze, o młodym wieku.
Ale to jest świeża osoba w ogóle w instytucie.
Teraz mamy plan, żeby wrócić do pana z Biura Programów Międzynarodowych. Jak nas zapraszał, obiecał widok na Wołgę rozległy. Także to, to z tego pewnie skorzystamy. No i, i co? Jakie jeszcze dzisiaj są plany?
Wracamy do wracamy do miasta.
Wracamy do miasta. No, trzeba oddać sprawiedliwość, że do tego Uniwersytetu Wołgogradzkiego jechaliśmy co? No z pół godziny. No, piętnaście, tak?
No gdyby nie korki, jechalibyśmy piętnaście minut.
Tak, tak. No bo ja mam wrażenie, a ile to jest kilometrów od miejsca, w którym byliśmy?
Ja wiem, dziesięciu nie będzie chyba nawet.
Nie będzie dziesięciu? Ojej, no bo droga wyglądała tak, jak byłoby ich, o, nie wiem, dziesiąt, a Wołgograd sam jest długi, jak zapewnia, jak zapewnia Wadim, ma ponad sto kilometrów długości, czego nie widać i ciągnie się wzdłuż no, Wołgi, bo czegoż wzdłuż miałby się ciągnąć.
Mhm.
I, no, i taki jest plan, sam uniwersytet jest osadzony na takim wzgórzu, taki pełen takiej architektury, trochę modern, ale lat osiemdziesiątych.
No tak, z osiemdziesiątego roku, nie?
No więc właśnie, i tutaj, o, i tak wygląda patio, wszystkie wydziały, w zasadzie na całym świecie uniwersytety z tego okresu wyglądają, mam wrażenie, podobnie.
Podobnie.
Oczywiście piękna dziewczyna załapała się w kadr.
A, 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 a nawet nie z tego, tak, a nawet nie z tego okresu, bo to te same podłogi wszędzie, te elastyki.
No, no. Pani doktor z charakterystyczną, powiedziałbym, ukraińską tasiemką.
Nie, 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 to absolutnie.
No jak nie, jak kolory masz ukraińskie.
Jakbyś popatrzył na, na herby rosyjskie, zobaczyłbyś, że jest od cholery połączeń niebieskiego z żółtym.
Tak?
Mhm. Mówię, to jest na tyle zbliżone kultury, to jest...
Jest suwenir. Pani doktor właśnie była w tym, w, w czym, nie wiem, była, pani była w jakimś sklepie.
Tak.
No.
Uniwersytecki.
I tyle. Wrócimy do, do Państwa później. Filip Laskowski, T V N dwadzieścia cztery.